Cześć, witajcie, tutaj TheDzojo.pl i chciałem nagrać poradnik o tym, jak wbić do rajdu Caligora. Najlepszym sposobem jest z zwiadowca. Można łatwo wbić u niego skillem zasadzka. Wystarczy stanąć gdzieś tutaj w tym miejscu, użyć już ten skill, żeby był aktywny i gdzieś trzymać tutaj o w tym miejscu. Tak o, gdzieś w tym. I teraz czekamy. Troszkę lagi będą na filmie, bo przy moim komputerze i jeszcze jak teraz jest aktualnie 7 FPS-ów. To nie jest za dobrze, ale myślę, że jakoś będzie widać wszystko w HD jakości. Zaraz powinien być, chyba jakaś, nie wiem, minutka albo pół. To jest tylko dla łuczników sposób, także zaraz powinno się pojawić, bo już dużo ludzi przyszło. 5 razy pod rząd mi się udało tym sposobem wbić. Bo na początku próbowałem normalnie wbić, ale to się nie udaje. O, widzicie? Można, można. Teraz schodzimy ze zwiadowcy. No i to było na tyle z tego materiału. Będzie króciutki filmik, ale myślę, że wam się spodoba.